Rodzice, ale jacy? Świat potrzebuje dziś prawdziwego lekarza serc i dusz, który leczy swoją przeogromną miłością, bo tylko miłość uzdrawia i napełnia pokojem. Tylko ten lekarz, Jezus Chrystus, może pomóc rodzicom w ich trudzie wychowywania do miłości i dobra. Dlatego wiara w Niego i zaufanie jest gwarancją dobrego wychowania. Poznając i doświadczając miłości Boga, rodzice będą się starali przekazać ją swoim dzieciom. Ta miłość jest najlepszym lekarstwem na wszelki ból i zranienia emocjonalne. Uporządkowany świat uczuć rodziców sprawia, że nie są oni miotani jak chorągiewka na wietrze przez różne emocje, lecz potrafią w każdej sytuacji dać przykład prawdziwej miłości. Nieraz można usłyszeć takie zapewnienia młodych ludzi. W moim domu było piekło. Jak ja założę rodzinę, będzie w niej inaczej. Mój dom nie był moim domem. Gdy z niego odejdę, to we własnym mieszkaniu stworzę klimat ciepła i miłości. Takie i podobne życzenia są czymś oczywistym i normalnym, ale są one również wynikiem bolesnych doświadczeń rodzinnych owych młodych ludzi. Być może ich rodzice również mieli podobne pragnienia, gdyż także w ich domach rodzinnych popełniono wiele błędów wychowawczych. Dlaczego więc nie udało się im wcale bądź prawie wcale zmienić rzeczy na lepsze? Dlaczego błędy zostały powielone i to może w ostrzejszej jeszcze formie? Nie wystarczy słowne zapewnienie: u mnie będzie inaczej, będzie lepiej. Aby rzeczywiście mogło być lepiej, trzeba wrócić do źródła dobra, do Boga, bo jeśli było źle, to znaczy, że zapomniano tam o Bogu, że z Jego nauką i miłością nikt się nie liczył, że nie szukano u Niego pomocy, by leczyć własne serce z pychy i egoizmu. Dlatego rodzice, którzy nie wierzą w Boga i nie szukają u Niego pomocy, mają większe trudności w leczeniu własnych zranień i mniejsze szanse na uleczenie zranień swoich dzieci. Aby umieć prawdziwie i właściwie kochać swoje dzieci, trzeba oparcia w tym, który jest samą miłością i może tę miłość ofiarować. Jemu wystarczy chęć, pragnienie człowieka. Natychmiast przychodzi z pomocą, jakiej nie może ofiarować żaden człowiek człowiekowi. Nie może więc zabraknąć w wychowywaniu najlepszego wychowawcy i nauczyciela, pełnego miłości do swoich dzieci, który uczy i wskazuje podstawowe wartości w procesie wychowawczym.
Rodzice są dla swoich dzieci pierwszymi i najważniejszymi wychowawcami i nikt nie może ich w tym zastąpić. Dziecko uczy się już wtedy, gdy nie umie jeszcze mówić. Odbiera całą atmosferę domu. Rodzice wychowujący z Bogiem i dla Boga dbają o to, aby dom był oazą spokoju. Miłość rodziców otwiera serce dziecka, rozpala je i stopniowo przelewa w nie strumień miłości Bożej przekazanej przez dobre wychowanie i zasilanej przez spotkanie z Bogiem na modlitwie. Dobry przykład jest ustawicznym nauczaniem i żadne słowa nie dokonają tego, co uczynki. Prawdziwa miłość do dzieci sprawia, że rodzice czuwają nad tym, aby ich życie było zgodne z Bożym prawem. Tylko wtedy bowiem dzieci uczą się w praktyczny sposób prawd wiary, uwrażliwiają sumienia, przyjmując do swoich serc Boże światło. Atmosfera miłości w domu rodzinnym jest tym dla dzieci, czym słońce i deszcz dla rośliny. To dla dobra własnych dzieci i dobra swoich dusz rodzice współpracują z Bożą łaską i uczą tej współpracy przez przykład wiary i miłości. Dzieci, które takiego przykładu nie miały, gubią się, stając się łupem tego świata. Obrona dzieci przed złym wpływem świata i otoczenia należy do podstawowych obowiązków rodziców. Kiedy im zależy na szczęściu własnych dzieci, uczynią wszystko, by wpoić im zdrowe i Boże zasady życia. Pobłażliwość i pozwalanie na to, co jest szkodą dla duszy dziecka i dla jego przyszłości, odbije się również w postaci braku miłości do rodziców. Łatwiej jest też zapobiegać złu, niż zwalczać je, gdy już zapuści korzenie. Bez miłości nie poprawi się nikogo i żadne państwo, żadna instytucja nie zastąpi dzieciom rodziny. Niestety bardzo często jest tak, że dziś dzieci wychowywane są nie przez rodziców, lecz przez telewizję, koleżanki i kolegów. Brak rodziny jest największym nieszczęściem i największą szkodą dla każdego dziecka. Od rodziców zależy, jakie będą ich dzieci. To ich wiara i miłość ukształtowała serca do czynienia dobra. Dla takich rodziców dzieci nie będą kiedyś sędziami, lecz spłacą dług wdzięczności, co stanie się zabezpieczeniem ich starości.
Miłość dzieci do tak kochających rodziców sięgać będzie poza grób. Dzieci wychowywane w takiej miłości osiągną wraz ze swymi rodzicami pełnię szczęścia w krainie miłości, którą dla wszystkich jest niebo. Aby tam się znaleźć, wystarczy pamiętać o jednym: wychowuje się tylko miłością.